O przykładzie świętych ojców. Rozważ żywe przykłady świętych, którzy promienieją światłem prawdziwej doskonałości i pobożności, a zobaczysz, jak znikome jest wszystko, co sami robimy. Czymże jest nasze życie w porównaniu z ich życiem? Święci i przyjaciele Chrystusa służyli Panu głodni i spragnieni, zziębnięci i nadzy. Służyli w pracy i znoju, w postach i czuwaniu, w modlitwach i medytacjach. Prześladowaniach i zniewagach, jakże często i ciężko byli doświadczani apostołowie, męczennicy, wyznawcy, dziewice i wszyscy pozostali, którzy zapragnęli pójść w ślady Chrystusa. Znienawidzili swoje życie na ziemi, żeby zasłużyć na życie wieczne. O, jak surowe i pełne umartwień życie wiedli święci ojcowie na pustyni, jak długotrwałe i ciężkie znosili pokusy! Jak bardzo dręczył ich nieprzyjaciel, jak często i żarliwie się modlili, jak skrupulatnie przestrzegali postów, z jakim zapałem i gorliwością ćwiczyli się doskonałości i jak mężnie walczyli, aby ich słabości nie zapanowały nad nimi. Z jakże czystą i prostą myślą zwracali się zawsze do Boga. Za dnia pracowali, w nocy się modlili, ale nawet pracując w głębi ducha, nie przestali się modlić. Każdą chwilę wykorzystywali z pożytkiem dla siebie i innych. Każda godzina poświęcona Bogu wydawała się im za krótka, a przejęci słodyczą kontemplacji, często zapominali o potrzebach ciała. Wyrzekli się wszelkich bogactw, godności, zaszczytów, przyjaciół i krewnych. Nie pragnęli niczego, co należy do świata. Jedli tylko tyle, aby utrzymać się przy życiu, a o ciało nawet w potrzebie niechętnie się troszczyli. Byli ubodzy w rzeczy ziemskie, lecz bogaci w łaskę i cnotę. Dla świata zewnętrznego nędzarze wewnętrznie byli pełni łaski i niebiańskiej pociechy. Obcy dla świata byli przyjaciółmi Boga. Sami sobie wydawali się niczym, a światu godni pogardy, lecz w oczach Boga byli wspaniali i umiłowani, trwali w prawdziwej pokorze, żyli w szczerym posłuszeństwie, przepełnieni miłością i cierpliwością, co dzień postępowali w rozwoju duchowym i otrzymywali od Boga liczne łaski. Są oni przykładem dla wszystkich zakonników. I skuteczniej nas zachęcają do postępowania w doskonałości niż wielu letnich do rozluźnienia dyscypliny. O jakże wielki był zapał zakonników w początkach ich świętych zakonów, o jaka wielka pobożność w modlitwie, jak wspaniałe współzawodnictwo w cnocie, jak wielka kwitła dyscyplina i jakiż szacunek i posłuszeństwo we wszystkim wobec reguły zakonu. Ślady, które pozostawili, wciąż świadczą, że byli ludźmi naprawdę świętymi i doskonałymi, którzy mężnie walcząc ze sobą, cały świat zwyciężyli. Teraz już ten uważa się za wielkiego, kto nie łamie reguły i bez skargi wypełnia śluby, które z własnej woli złożył. O jak letni, jak lekkomyślni jesteśmy. Tak szybko wygasa w nas początkowa żarliwość, że obojętni i zmęczeni, Tracimy chęć do życia. Obyś ty, który poznałeś tyle przykładów szczerej pobożności, nigdy nie ustał, doskonaląc się w cnocie.